Cześć kochani, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Residenta, naszego Rezydenciaka 4, jak ja to często mówię. O sobie mlesko, przepraszam bardzo, nie wiem czemu. Tak, zmierzamy do konfrontacji. Według mnie, ja tylko tak podejrzewam luźno, Ashley się chyba czegoś przestraszyła. A podejrzewam to z tego względu, że no wygląda mi to autentycznie na jakąś arenę. Na arenie zaś się napierdziela, głównie z bossem, w grach zwłaszcza. Tak, także bądź co bądź, jeżeli się to okazało, no gdyby okazało się to prawdą, a tym bardziej, że Ashley zostaje po tej stronie, a Leon idzie tam sam, więc to kolejny jakiś taki moje przeczucie, że tam będzie walka z bossem, to wypadałoby się dobrze przygotować, bardziej psychicznie. I tak, co my tutaj mamy w sumie? No, leczenie mamy, nie mam pełnego HP, jestem tak w połowie, ale dalej zielony, ale no ten, coś mnie tam za chwilę pewnie napierdzieli, to sobie wtedy zażyję tego miksa, nie? Mój ulubiony miks. Tylko żeby przeżyć potencjalne takie spotkanie nieprzyjemne, prawda, z takim bossem. Co mam? No to pistolecik mam. Tak, dużo do shotguna jest. Jest snajperka i mam nowego Magnuma, właściwie tu pierwszego. TMP, granaty, no źle to nie wygląda, nie? Aczkolwiek podejrzewam, że po walce z takim bossem to te zasoby zdecydowanie się skurczą się, moi drodzy. No nic, chcąc, nie chcąc, idziemy. Idziemy, Leon, Ashley zostanie. A podoba mi się ta lokacja z jakiegoś powodu, tak fajnie, fajnie na tych modach tutaj. Te ognie, takie ładne to po prostu, no, po prostu. Coś tu muszę więcej tłumaczyć. Get on.
Wait here.
Wait here, Ashley. Trzymaj się za te cycki. Dalej nie wiem, jak działa to coś. To coś, co mnie przewiozło na drugą stronę. Ashley została, dobrze. Czekaj na swego Leona. Open. Okej, może to jednak nie będzie walka z bossem, może źle to przeczuwałem. Ale i tak wygląda to... Mało ciekawie, co to jest? Lawa jakaś. Wow. Strzelają ze smoka, co oni? Do mnie to jedzie? Bo chce mnie spalić, tak? Gnój jeden. Cholera jasna. Spierdalaj. Wow. Mało ciekawie to brzmi, wygląda. Mogę go zdjąć? No, cholera jedna.
Ja cię zaraz tu zdejmę. O, stąd. Haha! Masz za swoje. Będzie więcej takich gnojów, no na pewno. O, skarb jakiś. Znaczy, co to jest? To rzeczywiście, skarb. 5000. W tą wykurwistą akcję powinienem dostać zdecydowanie więcej. Nie ma co, dobra. Muszę wskoczyć chyba w odpowiednim momencie. O, teraz. Hop, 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 okej. Kochechlo, ja to słyszę gdzieś tam w tle. No, są tutaj. Wow, wow, tutaj jest. Blisko, strasznie, bliżej niż myślałem. Wow, wow, kto mnie tu pali? Oż ty. Kurwa i dupa. Ja nie widziałem zupełnie tego drugiego smoka. Gra jakoś tak nie poinformowała mnie należycie. Chciałem przebiec, no ale tam stał ten, no chuja złamas, no. Chciałem go jakoś najpierw ten postrzelić i przebiec, no ale nie zdążyłem. Dobra, rozumiem. Mam iść do tamtej skrzynki. A co się stanie, jak ja strzelę w to? Mogę w to? Nie, chyba nie. Znaczy strzelić se mogę, ale chyba rezultatów to nie przyniesie. No czemu, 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 co? No i cholero jedna. Dobra, to stąd. Okej. Wtedy mi łatwiej poszło. No i słyszę, jak wołają to kochechlo, ale ta lokacja jest strasznie głośna. Potwornie. A rzeczywiście on tu się na mnie ten kręci się dookoła mnie. No nie, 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 to nie działa. Więc nie ma co marnować. Może tak to zrobimy.
Bum. Przebiegnę, przebiegnę, przebiegnę. Ha, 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 ha. Wow, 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 wow. Trzeci? Oj nie. To mi się nie podoba. Wow, ale daj mi spierdzielić, no. No chodź tu, to spłonie się wtedy, debile. Ja chyba tu jestem bezpieczny. Wow. Dobra. On mnie dosięgnie, nie dosięgnie mnie. Spierdzielaj. Dobra, jestem tu bezpieczny, zdaje się. O, nie tu zeskakują. Dobra, ja tu postoję na razie. Spoko, spoko. Bo tam jak coś jest do podniesienia. Spierdzielaj. On wygląda, jakby był rozdwojony. Tylko nie mów, że głowa wrośnie, no. Mało brakowało. A mi się kończy amunicja do pistoletu chyba po raz pierwszy w grze. Ale dobra, wymęczymy to. O kurde, więcej ich tu idzie. Chciałbym zdjąć ich jakoś. No zdecydowanie więcej ich idzie. Dobra, może snajperka, co? Trochę tego mam, więc nie będę dziadować. No wiem, że Materlo. Kurwa. Temu głowa wyrosła. Dobra, może jakoś ich sięgnę, co? Może lepszy zasięg będzie, widok? Czy oni będą tak długo wychodzić, póki oni do mnie napierdzielają z tych smoków? Idź se w cholerę. Aj, nie lubię tych głów. Daj żyć. Wow, wow, wow. Dobrzy są, no dobrzy są. Oj, chyba nie trafiłem w głowę. Teraz to już na pewno nie trafiłem. Dobra, przebiegnę tędy.
No i dupa. A tego tu widzę? Też nie. To nie padnie? Kurde. Bele. To co, muszę w tych operatorów trafić? Serio? Kurwa. Nie udało się. Cholera no! Myślałem, że on będzie w moją stronę bardziej. Ja pierdzielę, no w dwa ognie. Ale już nie wyskakują ci posrańcy. No do dupy, do dupy, do dupy. Kurde bele, no znaleźć tutaj pozycję strzelecką, zająć jakąś dobrą. Dobra, spadaj, spaduwa. Tak, nawet jak trafię, to nie spadniesz stąd, nie? No oczywiście, że nie. Oszustwo. No, a jest to spierdalaj. Tak, tak. 5000, doskonale wiem, co tu znajdę. No hopla, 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 hop. A tak w ogóle... Aha, to jest ta moja arena, dobra. To ja aż wolałem bossa. Spierdalamy. Dobra. Staniemy tutaj, zostaniemy. O, amunicja, dobra. Kurde, dobry jest, no. Aj, stać, dobra. Aj! Spierdalać. <laughs> Serio nie ma jakiegoś sposobu tutaj na nich? Naprawdę jestem wielce niepocieszony tym. Ani iść, ani stać, no nie wiadomo co zrobić. No i jak tutaj... Przebiegnę tam, to wyskoczy nowy. No ja myślałem, że... No nie, nie da się, nie da się, nie da się, nie da się. Idziemy, idziemy do tyłu, idziemy do tyłu. Myślałem, że to się da jakoś... No w te łańcuchy strzelać, no ale... Strzelam, oni nie zlatują. No może więcej tej amunicji tam trzeba wpakować w to. Cholera, tylko z czego to strzelać, nie? No nie, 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 bo mnie trafi. Wow, wow, wow. Dobra, było blisko. No spróbujmy, nie wiem. Bo trafić w operatorów jest prawie niemożliwe. Aj, cholera jasna. No sprawdźmy, sprawdźmy. Może w jakiś punkt okrągły trzeba. Ha! Jedna. Dobra. Wpadł, wpadł. Niepotrzebnie się męczyłem, co? Co tu mamy? Okej. Jeszcze nie wiem, czy to jest potrzebne jako klucz, czy co. Dobra, jest i ten ostatni pojebus. I teraz pewnie ci wyskakują, no jasne. Żaden materlo. Weźmiemy pistolecik. Ten takiego zasięgu nie ma. Bum. A teraz amunicję do pistoletu dostaję, dobra. Może być. I skopa. Trochę ich jest tu.
A skopa was wszystkich. Dawaj, dawaj, dawaj. <laughs> Haha, dobra. Dobra akcja, Leon. Uuu, 3300. Coraz więcej golda. To mi się podoba. Spierdalaj na drzewo. O, mogę go kopnąć. Do tego kopnę. Dobrze, dobrze jest. I skopa, dobra. Chyba już co? Jeszcze nie. O, wytrzymały zawodnik. Dobra. I jeszcze raz, pół obrotu. Głowa, nie głowa, dobra. Bierzemy snajperę, zdejmujemy gnoja. W który to punkt strzelać? Raz, dwa. Aaaa! Kurde, bele, gdybym tak zrobił od razu. No ale strzelałem wtedy trochę, no. Nie wydawało się, żeby to robiło jakiś efekt. Przeładujemy. Pieniążki, 1700, dobrze. Może być. Tu coś, tu nic. Idziemy, idziemy. Dobra. Schody wyłoniły się z lawy. Jakkolwiek by to głupie nie było. I co tu mamy? Mamy ostatni ornament. Dobrze. No i mamy głowę. A teraz wrócimy spokojnie, czy nie za bardzo? Oto jest pytanie. A tu miał być skarb jakiś? Aha, to był skarb, tak? To ja już to podniosłem. No dobra. Okej. Aha, no to to wszystko. No tak, przed walką z bossem to pewnie będzie jakiś ten handlarz. Coś czuję, że jeszcze mnie tu ktoś powita. Właściwie na pożegnanie. Nie no, chyba jednak nie. Hop, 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 no co nie skoczyłeś? No nie było opcji. Hopla, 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 jump. Jump, dobrze. Okej, czyli to była taka lokacja. Ojej. Nie, nie grałem. Pisze do mnie widz na Steamie. Dun, dun, dun. No dobra, no to było wszystko. To ja myślałem, że tam będzie boss, a tam gówno było. Dobra, i jedziemy do Ashley.
Zupełnie nie pamiętałem o takiej lokacji. Absolutnie. Nie ma opcji. No dobra. Czyli co? Czyli którędy? Czyli tą kolejką powinienem teraz jechać, tak? Tą kolejką i tu wrócić i odblokuję te drzwi. Voila! A potem jedziemy inną kolejką i voila, będziemy tutaj. No dobra. Skoro tak, to tak. Kasia Szlej, idziemy. Okej. I jesteśmy w miejscu docelowym. Tak, została ostatnia tutaj ta głowa tylko do włożenia już. Dobra, moi drodzy, w związku z tym, że no tym razem może faktycznie coś większego to odblokuję, to zróbmy tak, że spotkamy się po prostu w następnym odcinku. No trochę tutaj ten odcinek niepotrzebnie się przedłużył z mojej głupoty, no ale to mniejsza z tym. Następny odcineczek będzie tu nie, bo ciekawszy, bo w końcu dostaniemy się tutaj. No, a tutaj to próbujemy się w sumie dostać prawie od początku, kiedy jesteśmy w zamku. Pójdziemy kolejką tutaj do jakiejś dziwnej lokacji i o, to jest arena, no to jest większa arena, to jest zdecydowanie arena, tu będzie boss. Dobra, tu nie zgadłem z tym, to była mała kropeczka, to jest duża kropeczka, na dużej kropeczce będzie boss. Tak zakładam. Raz już założyłem i źle założyłem, ale tu już myślę, że tak. Dobrze, czyli koniec końców. Dziękuję za obejrzenie, zostawcie łapę w górę, zostawcie komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!